Dobry. Pana pierwszy mecz, kiedy pan poszoł na mecz Ruchu?
50 lat temu.
A pamiyntŏ pan, z kim Ruch groł wtedy?
Nie wiem, nie wiem, panie Ryśku, nie wiem, z kim Ruch groł, ale bracia mnie zaprowadzili, bo praktycznie 300 metrów od Cichy żeśmy mieszkali. No i to tak było, starszy brat mnie tam zaprowadził i tak już zostało. No mi o 50 lat już minęło w tym Ruchu, nie? To było tam pierwsza, druga klasa szkoły podstawowej generalnie.
No to wszystkie spadki, wszystkie Mistrzostwa Polski.
Wszystko. Wszystko pamiętam, ostatni 89. Wszystko jest, wszystko jest w pamięci.
Puchar Polski.
Wszystko, tak, wszystko pamiętam. Przeszło się już, tak jak zresztą kolega naprzeciwko mnie.
Dobra, ida pytać dalej.
Wszystkiego dobrego.
A u pana kiedy to się zaczęło, ta miłość do Ruchu?
Kurde, 40 lat temu.
40 lat temu? To gdzieś lata 80., nie?
Tak.
84. rok, ja? A pamiyntŏ pan pierwszy mecz Ruchu?
A to byłech całkiem mały, to byłech z ôjcym jeszcze.
Wyniku pan nie pamiyntŏ, nie?
No nie pamiyntōm, bo jŏ bōł wtedy bajtel naprawdę.
No bo jŏ swōj pamiyntōm, jŏ bōł na meczu Ruchu z Legiōm 1 września 79. I wynik 3-2, Ruch przegrywoł do przerwy 0-1, 0-2 w 50. minucie, a wygroł mecz 3-2. Jak tutaj takiej drużyny nie kochać?
Nie?
No.
I bez też całym sercem za tą drużyną.
Dokładnie. Pana zapytōm, kiedy pan był pierwszy raz na meczu Ruchu?
Na meczu Ruchu?
No.
W 58 roku.
To jeszcze pan pamiyntŏ świętej pamięci, świętej pamięci Gerarda Cieślika?
no, ja, no, Wszystko. Nie, Cieślik chyba nie grał, nie pamiętam, ale no bo miał 3 lata, no to wiela.
No ale pamięta pan na pewno 10. tytuł mistrza Polski.
No na pewno.
Jeden, dziewiąty, 10.
74. dublet, wszystko, 89.
75., 79.
Tak, no, wiadomo,
i 89. I dwa Puchary Polski.
No, Oczywiście, no.
do tego. Ćwierćfinały Pucharu UEFA, ćwierćfinał Pucharu UEFA i ćwierćfinał Pucharu Europy Mistrzów Krajowych.
A ja pamiętam, z Ajaxem przecież jakby nie.
Będziesz w telewizji.
No, Kolega następny był tak samo.
Będziesz w telewizji.
Kiedy pan na Ruchu pierwszy raz się pokazał?
No tak samo mniej Pierwszy raz tak jak my gadali. Ja miał 3 lata.
Pierwszy raz?
Ja był 58, jak kuzyn był.
Ja mam 50, jest 55.
No piąty, No, 58 ja był pierwszy raz.
rocznik, no to może 60.
Z Kochlowic w bieg ani autobusy nie jeździli.
Aha.
No, a ja, A ja blisko mieszkał, nie?
A, no. Na Wielkiej Hajduki Mnie kuzynek Wielkiej Hajduki.
Ja przy Ruchu prawie mieszkał.
No nic, ja dalej pytać. Dziękuję bardzo.
Proszę.
Tutaj panowie z młodszego pokolenia, kiedy pierwszy raz na Ruchu?
W 86.
Czyli sezon spadkowy.
Tak. Przed, no.
A tutaj?
Tutaj 2012-13 rok.
Czyli już po tym wicemistrzostwie?
Tak, już po wicemistrzostwie.
A pamiętasz pierwszy mecz, wynik?
Niestety pamięć nie.
Nic, idę dalej pytać. A pan kiedy pierwszy raz na meczu Ruchu?
Dawno.
Pan kiedy był pierwszy raz na meczu Ruchu?
Jŏ przijechoł.
Co?
Jŏ przijechoł z Niymiec, tak że jako familija ôdwiedzić, a że akurat Ruch groł u siebie.
Aha.
No to jak niy skorzystać z meczu, żeby przijść na tyn futbol, ja?
No, no, dokładnie, ale bywoł już pan na meczach Ruchu, nie?
Ja, byłem.
To kiedy pierwszy raz na meczu Ruchu był pan?
Ha, jestech 75.
A, no to...
Niy pamiyntōm, niy pamiyntōm.
Dobrze, dziękuję. A kiedy pan, panie Janie, był na meczu Ruchu?
Na kożdy u siebie.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz, ojej, w 66.
66, czyli tak, 10. mistrz pan pamięta pan, panie Janie?
Tak. A skąd ty to wszystko pamiętasz?
Potym 11. mistrz z Pucharem Polski, drugim w historii.
Dokładnie, no.
74., 75. mistrz Polski, 79. mistrz Polski, 89. mistrz Polski.
No trochę już ich było.
87. spadek.
Tak.
88. powrót do Ekstraklasy, 89.
Majster.
Ostatni majster. Potem drugi spadek, 94., 95. drugi spadek, 96. powrót i Puchar Polski.
I Puchar Polski, zgadza się.
Potem 98. Puchar Lata.
Pamiętasz,
2003 rok, trzecie miejsce i mecze z Interem na Śląskim.
Na Śląskim z Interem.
I 2003 spadek, trzeci w historii.
Ja.
2007 awans.
7 awans.
2010 trzecie miejsce i finał Pucharu Polski z Lechem.
Tak.
Rok wcześniej. A 2012 wicemistrz Polski, finał Pucharu Polski. Z Legią przegrany finał w Kielcach.
Byłech, byłech.
I 2014 trzecie miejsce za trenera Jana Kocjana. No i potem już te cienkie lata, nie? 2017 spadek.
<laughs> Trochę się tego przeżyło,
droga na dół, nie? A potym odbudowa Ruchu i...
A potym do góry zaś.
Do góry. I teraz sōm my w Beskid pierwszej lidze. No to ładnŏ historyjŏ. Jŏ sie akurat w 66. rodził.
Urodziłeś się, ja?
Ja.
No.
No nic, idymy dalej pytać. A panowie, kiedy pierwszy rŏz na Ruchu?
Ojej, kupa, kupa czasu.
Doczekōmy sie, za niedługo bydzie budowa.
No, kiedy pan pierwszy rŏz na Ruchu?
Kiedy jŏ bōł piyrszy rŏz?
No.
W wieku, jŏ niy wiym, 17, 16 lŏt.
Ale który rok to był?
O!
Jŏ bōł 74.
74., ja?
Piyrszy rŏz, ja.
A wynik pierwszego meczu pan pamiyntŏ?
Wynik pierwszego meczu. Niy pamiyntōm, ale chyba to było z GKS-em Katowice i wygrali my 2-0.
Wtedy GKS niy groł w Ekstraklasie w 74. Jak 94. może.
Niy, 74. jŏ bōł piyrszy, ale niy pamiyntōm dokładnie.
No, ale w każdym bądź razie to tyż szacun, nie? Za tak długą wierność.
No i do tej pory.
Smacznego życzã. A mōm pytanko, kiedy pierwszy rŏz na Ruchu?
99. No, gdzieś koło tego, no.
99., czyli pamiyntŏ pan to trzecie miejsce po tym meczu z Interem, nie?
No, czy pamiętam, to dużo powiedziane, ale byłem, o tak.
A. To dziękuję bardzo. A panowie, kiedy pierwszy rŏz na Ruchu?
Kiedy pierwszy raz?
No.
50 lat temu.
Tutaj?
Nie, 30. 25.
A pamiyntŏcie wynik pierwszego meczu?
Pierwszy mecz. Nie. Pierwszy mecz to znaczy się przed wojną?
No, kiedy żeście byli na tym pierwszym meczu? Czy ten wynik?
Nie, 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 nie.
A tutaj też nie?
Też nie.
Też nie. A może młodsze pokolenie pamięta?
Nie pamiętam.
No nic, idę dalej pytać. Smacznego pani i panu.
Dziękujemy bardzo.
Mam pytanko, kiedy pierwszy raz na ruchu państwo byli?
Jeszcze raz?
Kiedy pierwszy raz byliśmy na ruchu?
My wspólnie jeszcze w trzeciej lidze.
Tak, w trzeciej lidze wspólnie.
A pojedynczo?
No,
To ty byłeś, bo ja byłam z tobą, zaczęłam chodzić.
to ja za bajtla to było jakieś, jak miałem lat z 13, czyli dawno temu.
Który to był rok tak konkretnie?
Bo to...
13, czyli 85 kajś.
O, dziękuję bardzo.
Na zdrowie.
Dziękujemy.
No tak, ale dobra, ale to idziemy sobie.
Kiedy pierwszy raz na ruchu?
Proszę?
Kiedy pierwszy raz na ruchu?
Pierwszy? Ponad rok.
Pierwszy raz na ruchu ponad rok. Młody. Może zapytamy pana Andrzeja. Kiedy pierwszy raz na ruchu?
Ale co, jo?
No.
Nie pamiętam. Za dawne czasy, ja tu od bajtla jeżdżę.
A drugiego historyka?
Witam serdecznie. Nie pamiętam tak samo, ale chciałem powiedzieć jedną rzecz, że ta koczuszka jest fajna i proszę ją kupować, dzięki niemu wspieramy ruch.
Kiedy pierwszy raz na ruchu?
Dzięki, trzymaj się.
Ja również. Kiedy pierwszy raz na ruchu?
Co?
Kiedy pierwszy raz na ruchu?
O kurwa.
Bez klnięcia, bo to idzie w eter.
<laughs> Jak żech miał 6 lat z ojcem.
By za to musiałby wyciszyć. Albo powycinać.
Jak żech miał 6 lat z ojcem. A teraz mam 58.
Aha. A tu?
No ja parę lat kibicuję Ruchowi.
Ale kiedy pierwszy raz?
Pierwszy raz na Cichej.
No.
Jak syn zaczął
Ale...
grać w Ruchu.
A jak nazwisko może?
Kączkowski.
Kączkowski Marcin.
Marcin Kączkowski jest pana synem.
No.
O! No to gratulacje i oby tak dalej, Marcin.
Jak poszło z Wawla, tak teraz kibicuję tym synowi, ale grał w Pieście i potem w Śląsku, nie? Wiadomo.
No ja we Wrocławiu jak był, Ja we Wrocławiu jak był, że na Oporowskiej, no to że z nim robił wywiad.
I wrócił do Ruchu. No, chyba dzisiaj będzie grał, bo mi go dobrze grał. No.
A tutaj?
To mój kuzyn.
Czyli...
To przyjechał do mnie i kibicować Martinowi.
No to trzymcie kciuki.
Kibic Płocka.
Trzymcie kciuki.
Trzymimy.
A może panie powiedzą, kiedy pierwszy raz na Ruchu panie były?
Ja i dzisiaj jestem.
A ona jest dzisiaj.
A, no to debiut, ja? A pan może mi powie, kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
Oj, nie pamiętam. Dawno temu.
Może pan mi powie, kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
Że pierwszy raz?
Smacznego przede wszystkim.
Ale co?
Smacznego przede wszystkim.
A, to Kiedy byłem pierwszy raz?
kiedy pierwszy raz? No, na Ruchu. Który rok?
Jak robili majstra. To był mój pierwszy sezon.
89.
88.
Aha, to dziękuję bardzo. Zapytamy pana, kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu.
Słucham?
Kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
2 miesiące temu.
Pierwszy raz na Ruchu 2 miesiące temu?
No.
No to pan jest młodzik.
Ja, bo synek mnie ten zwerbował.
Aha, no to więcej takich synków, więcej takich latorośli.
Trzeba narobić więcej synków, nie?
No. A tutaj pana zapytamy, kiedy pierwszy raz na Ruchu?
Co?
Kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
O, jak chyba miałem 5 lat, albo 4.
A który to był rok?
Koło 90. Koło przełomu.
Panu zapytamy i panią, kiedy byliście panowie pierwszy raz na Ruchu? Kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
1-0.
Kiedy?
Proszę?
Kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
W 89 roku.
Czyli jak mistrza Polski Ruch robił. A kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
Słucham?
Kiedy pan był pierwszy raz na Ruchu?
O, nie pamiętam.
A pan kiedy był pierwszy raz na Ruchu?
Co gŏdŏsz?
Pan
pierwszy raz na Ruchu to było chyba Ze 35 lŏt tymu.
Który rok? No to 89., jak mistrza robili.
No, uciekł żech mamie z dōma i żech poszoł na mecz.
O.
Potym żech tu musioł, kurwa, uciekać, bo mie milicyjŏ gōniła.
Aha. I panowie, kiedy pierwszy raz na Ruchu?
Który rok?
88.
Czyli mistrzowski sezon, ja?
Tak, mistrzowski sezon.
A pan?
Nawet spadkowy.
78.
78, no to jak robili 13.
78, drużyna z 79, to tak jak bajtel, bo wtedy z tatą, no ale super.
No to moje lata, ja też 78 rok. O, panie Lucjanie, kiedy pierwszy raz na Ruchu?
O, Sulu.
Ja by tam...
8, 8, 8, 7.
8, 7?
8, 7, 8, 8, coś takiego.
Aha, czyli jak awansowali...
Jak awansowali, jak byli wtedy w pierwszej lidze i awansowali potem do Ekstraklasy, zrobili mistrza.
Aha, dziękuję.
to były Pierwsze mecze, co jeszcze świętej pamięci mój brat mnie wtedy na mecze zabierał.
No.
Pozdrowienia.
Dziękuję. A tutaj panowie, kiedy pierwszy raz na meczu Ruchu? W którym roku?
Słucham?
W którym roku pierwszy raz na meczu Ruchu?
Jeszcze raz, w którym roku co?
W którym roku pierwszy raz na meczu Ruchu?
Jo? Kurde, w 73.
Łaj, no to dublet mistrzowski, czyli Puchar i 11 Mistrzostwo Polski, 12 Mistrzostwo Polski, 13 Mistrzostwo Polski, 14.
Ja.
I Puchar Polski w 74, Puchar Polski w 96, nie? No to ładna historia.
No.
A pamięta pan wynik pierwszego meczu, na którym pan był?
Nie pamiętam, miałem 6 lat wtedy.
Aha.
Drugi, trzeci, czwarty, szósty.
A może młodsze pokolenie będzie wiedziało, kiedy pierwszy raz na Ruchu?
Jeszcze raz?
Kiedy pierwszy raz na meczu Ruchu? W którym roku?
2000 chyba 17.
A pamiętasz wynik pierwszego meczu, na którym żeś był?
Nie pamiętam.
No nic, dzięki. A może pan będzie wiedział, w którym roku pan pierwszy raz był na meczu Ruchu i jaki był wynik tego meczu?
O, nie pamiętam, nie ma szans.
Nie pamięta pan nawet roku?
A roku to było bardzo dawno, to było w gimnazjum. Kupa czasu, to był rok,
No.
w którym awans zrobili. Wtedy.
Awans.
Do Ekstraklasy.
Ale teraz, ten ostatni?
Nie, wcześniejszy, ten pierwszy, co zrobili, co spadli, potem znowu wrócili.
Aha, czyli 88, ja?
88 to nie.
Albo 90.
90. Tak, no, No.
Szósty. A i puchar robili potem też, ja? No to dziękuję bardzo. A może pan mi powie, w którym roku pan był na pierwszym meczu Ruchu?
Oj, nie pamiętam.
Nie pamięta pan.
Nie pamiętam.
W którym roku pan był pierwszy raz na meczu Ruchu?
16 lat. 98 rok.
Który?
98 rok.
78, ja?
98.
98. Tak. Czyli Puchar Lata pan pamięta?
Nie pamiętam.
No i potem te trzecie miejsce i mecz z Interem na Śląskim.
Tak, byłem, pamiętam. Jeszcze był stary stadion, wieża jeszcze stała.
No, dokładnie. To dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
A pan może pamięta swój pierwszy mecz na Ruchu?
Oj, to już dawno było.
Który rok?
2011, ale dokładnego meczu nie pamiętam.
Aha. A pan pamięta pierwszy swój mecz na Ruchu?
Ja rzadko bywam, ale nie, nie pamiętam.
Nawet roku?
No to 2023 raczej był.
Aha, no to młody stosunkowo. Tyle sądzę na temat bytności kibiców Ruchu na pierwszym meczu niebieskich.